Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak usunąć daną aplikację z Facebook. Jak zawsze otwieram swoją przeglądarkę internetową i wpisuję facebook.pl facebook.pl. Nie mogę pokazać tamtej strony. I dajemy, a dobra, róbcie co chcecie. Dajemy taki trybik, zakładkę, no ja. O, jak tu mamy my swoje imię, szukaj znajomy strony głównej, taki ten, to tu mamy taką zakładkę i ją przyciskamy, taki tryb i dajemy ustawienia konta. Ustawienia konta. Dajemy aplikację i mamy wszystkie nasze dane aplikacje. I na przykład robię tak, że na przykład jak jakaś aplikacja bez naszego pozwolenia nam czasem wejdzie i może nam wszystkie nasze hasła, loginy, nasz wiek, imię i nazwisko i nasze dane może przenieść na jakąś inną stronę Facebook. Aplikacja. Dana aplikacja bez pozwolenia, albo na przykład, o, co to jest? O, i dajemy to na przykład ja nie wiem co za aplikację, zedytuj krzyżyk, dajemy krzyżyk, dajemy usuń i możemy też zaznaczyć, na przykład kanał dla brzydalów lub takie te inne. Także myślę, że Wam się przydało. Komentujcie, subskrybujcie, łapki gumy w górę. To cześć, pa i na razie.